Siemano, witam w kolejnym odcinku na G cztery Skins. Dziś postaramy się zrobić z dwudziestu złotych kosę. Zobaczymy, jak to pójdzie, taki fajny challenge'ik. Pamiętajcie, że z kodem Rafikos macie jedną darmową skrzynkę i plus pięć procent do wpłaty. No i załóżmy, że sobie wbiłem e, pierwszy raz, no to od, i mogę otworzyć tego milspeka, więc to powiedzmy nie będziemy wliczać do budżetu. Jedna skrzynia darmowa. I co nam zechce oddać? Tutaj no różnie leci. I mamy, dobra, dwa dwadzieścia siedem. Tak szczerze, fajnie. Nie, i mamy jeszcze dwie dyszki do rozdysponowania. No i może otwórzmy Analogy trzy razy. To jest prawie idealnie dwie dyszki. No i liczmy, że coś wypadnie, nie? Kurczę, no. Tak s-, dużo zależy tutaj od tego, co stąd wypadnie, bo potem w zależności na upgraderze będziemy mogli atakować. Okej, trzydzieści cztery złote. Jest jakaś opcja. No pewnie będzie ciężko. Nie, proszę, Orange, takie dobre podejście. No i nie załaduje mi upgradera. No jesteśmy po odcięciu i nie wiem. Ryzykujemy i dajemy wszystko po prostu. Aha, trzy naraz. No tak, zapomniałem. Dobra, czyli nasz budżet to trzydzieści jeden złotych. Tutaj bym nie szarżował. Skromne sześćdziesiąt. Nightwisha czterdzieści cztery procent. No proszę cię. Tak, ej, mamy to. I teraz możemy dorzucić ten jeszcze skin. E, nie, Orange, nie w takim momencie. sześćdziesiąt pięć polskich złotych. No do kosy brakuje jeszcze. Trochę brakuje. Outsidersi pięćdziesiąt pięć procent. Nie wiem, czy chcemy grać na takich dużych procentach. Kurde, no i nie mamy kosy. No i lipa. Szkoda. Ogólnie, no to jest też to, że no już bym przegrał. No ale wiecie, możemy... To, że mam tak duży budżet, pozwala mi testować. Więc no, spróbujmy jeszcze raz tego rana, tylko od innej skrzynki teraz. Może move like a boss y, i liczymy na jednego, drugiego skina i potem na upgraderze. Okej, zobaczmy, czy, czy tutaj jakbym inną drogą, y, poszedł, to coś by siadło. W ogóle to jest ładny skin na splasharcie, ale w gierce nie aż tak, jeśli mam być szczery. Ostatnio sobie wypłaciłem. Dobra, mamy dwadzieścia cztery. Nie, tylko tu już trzeba grać grubo, nie? To musiałoby naprawdę coś drogiego wypaść. Albo tutaj na tych niskich procentach. Tylko no to nie jest takie proste, nie? E, raz nam się udało na odcinku z dwudziestu złotych do kosy, tylko nie pamiętam, co wtedy otwieraliśmy. Jaka to była skrzynka. I to popular, dobra, złotówka, to tam mieścimy się w budżecie dwudziestu złotych. A, tylko to jest... Tak, a, to my otwieraliśmy? Co jest? Tam jakiś... Z mózgiem coś chyba. czterdzieści sześć złotych. Fajnie to oddaje, te skrzynki. Tylko jakby upgrader jeszcze tak zechciał. Orange ściął. A wiecie, co to znaczy? Jak Orange ścina, to znaczy, że nie uda się tego upgrade'u zrobić. Dobra, bez miękkiej gry wsadzamy sto dwadzieścia pięć polskich złotych. Sticker trzydzieści procent. Dawaj to. Jeszcze to jest kpina. Jeszcze to jest taka kpina. A, głowa mnie rozbolała. <laughs> Dobra, szukamy coś innego za dwie dyszki. Analogy było. Mm, Black Widow to trochę za dużo już. E, Popular, tu byliśmy chyba. Dobra, take a look. dwadzieścia jeden pryny. A, tylko to jest... A, Tu ma, trzeba mieć, wiecie, dużego farta. No i widzisz, na przykład jakbyśmy to podejście, no to byśmy wyzerowali się na samym starcie. Więc takie skrzynki są z jednej strony spoko, jak coś wypadnie, bo wtedy można fajnie się obłowić, ale jak nic nie wypadnie, no to, to lipa i po challenge'u całym. No to które to już czwarte, piąte podejście? No oczywiście, żeby z takich dwudziestu złotych kostkę zrobić, to <laughs> wiadomo, że to, to podejść, a podejść. dwadzieścia dwa. No, też ciężko. Musiałoby coś na przykład za stówę wypaść. Wtedy ze stówy ulepszamy na dwie, yy, z dwie na cztery, no i, i to jakoś clean bardziej by było. A tak to no będzie ciężko, no mogę jakieś sześć dych spróbować na trzydziestu dwóch procentach. Orange mówi, widzi o, znowu Orange ścięło, znowu nie, si nie siądzie. Widzicie? Ty, to jest znak chyba. Orange jest sprzymierzeńcem ostatnio na tych odcinkach. Dwie dyszki, dwie dyszki, dwie dyszki, dwie dyszki. Może jakieś M cztery? Connection error. Robimy ostatnią próbę na tych M cztery. No dzisiaj niestety, chyba bez szans niestety. Powtarzam to słowo. O, sześćdziesiąt złotych. Ostatnia próba. Pyk. Cena od... Może z grubej rury. Na siedemnastu procentach. Ja pierdzielę. Uda się to? Nie, proszę. I teraz, teraz no już taka prosta droga. Jaka jest najtańsza kostka? czterysta. Jest. Śliczna nawajko ma. sześćdziesiąt dwa procent. Dawaj. <laughs> Szok. Ej, ale za którym? Za mniej niż dziesiątym razem chyba. No i dzisiaj elegancki proficik. Jak ktoś chce pograć, to z głową i z kodem Rafikos przede wszystkim. Do następnego, cześć, pa pa.